Czas słonika. Masajowie wierzą, że jedynie słonie spośród zwierząt posiadają duszę. A ty mi kiedyś słonika zamknąłeś w dłoni. Kurczowo zacisnęłam rękę z przekonaniem, że twoją duszę trzymam, że mi ją oddałeś, że tak już będzie, na zawsze zostanie, wszak własną ci oddałam w wieczne posiadanie. Mogłam wszystko, wstrzymać ziemię, słońce poruszyć, że istnieje miłość, z każdym kopie kruszyć. Taką radość i siłę twoja dusza dawała, co w mym ciele tkwiła i którą władałam. I świat należał do mnie, drzewa pieśń szumiały, powietrze odurzało, liście śmiechem drżały, a ja ranną rosą bose stopy myłam i w powodzi kwiatów tańczyłam i śniłam. Ale od słonika, bosych stóp na trawie, całe wieki minęły. Już nigdy na jawie tak się nie poczułam. Chyba tylko we śnie. Marzeniem, że tamten czas kiedyś wróci jeszcze. Lidia Godowska, 18 lipca 2013 roku. Na zaproszenie Romana Kawelczyka czytała Agnieszka Kijas.